Napisałem prompt, który sam pisze ci scenariusz rolki lepszy niż większość agencji za kilka tysięcy. Brzmi zbyt dobrze? To posłuchaj tego. Bo większość twórców potrafi nagrać, ale nie potrafi opowiedzieć historii, która zatrzyma widza do końca. Widzisz, dobry scenariusz to nie tylko słowa, to rytm, pauzy, napięcie. Każde zdanie musi walczyć o uwagę, a większość promptów w sieci brzmi jak suchy brief z korpo. Zero emocji, zero narracji, zero człowieka. Dlatego napisałem taki, który sam analizuje emocje odbiorcy, buduje hook, napięcie i pointę. Dokładnie tak, jak robią to wiralowe wideo. To druga część mojego systemu, który krok po kroku tworzy z ciebie kompletnego twórcę. Pierwszy prompt dawał ci 50 pomysłów, ten buduje z nich gotowe scenariusze. Tak, to jest możliwe. Ten prompt naprawdę potrafi napisać kompleksowy scenariusz od emocjonalnego hooka po pointę i call to action. Wystarczy wkleić po prostu temat. Więc napisz w komentarzu prompt, a wyślę ci go za darmo i obserwuj, bo w trzeciej części dam ci ostatni element, który zamknie cały system. Opis, który robi SEO, angażuje i sprzedaje.